Ogólnie bardzo mi się podoba. Najważniejsze, że córka jest zadowolona, że przychodzi uśmiechnięta i szczęśliwa, zmęczona oczywiście i nie mogła się doczekać kolejnego dnia, także popieram inicjatywę jak najbardziej i myślę, że za rok znowu się spotkamy.
Chciałabym bardzo podziękować. Moje dziecko było bardzo zadowolone, szczęśliwe, spędziło fantastycznie czas. Polecamy wszystkim. Dziękujemy.
Jestem bardzo zadowolona z półkolonii. Dziecko też e, codziennie inne e, atrakcje, bardzo dużo wrażeń. Dzieci mogą się wspólnie pobawić, poznać, e, poznać szkołę, poznać wychowawcę. E, codziennie synek wracał szczęśliwy, zadowolony, nie mógł się doczekać następnego dnia. E, no i...
Jesteśmy już chyba czwarty czy piąty raz na półkoloniach i jeszcze tu wrócimy, bo jest to wspaniała zabawa, ale też i nauka i rozwój dla dzieci.
Myślę, że półkolonie PAARO powinny być organizowane we wszystkich szkołach, dla wszystkich pierwszaków. Dzieciaki się poznały, wiedzą, jak wygląda ich szkoła, wiedzą, gdzie mają iść do szatni, gdzie jest świetlica, poznały swoją panią, miały super zabawę, wycieczki. Moim zdaniem bomba, polecam każdemu.